Już cztery tysiące dwudziesty piąty rok, a ja nadal nie wiem, kto sprawił, że mój świat to ruina. Więc najwyższy czas, żebym znalazł odpowiedzialnego.
Ja wiem, kto jest odpowiedzialny.
Kim jesteś i jakim cudem wiesz, kto jest odpowiedzialny za ruinę?
Jestem Mefles Ciemny, i żebyś mi uwierzył, spójrz w ten kryształ mocy o imieniu Szmaragd Chaosu.
Ten świat będzie wyglądał lepiej, jak będzie się palił i będą ruiny.
Można uwierzyć.
A więc ja ci otworzę portal do czasów, kiedy on jeszcze żył. Najlepiej dwa tysiące dwudziesty piąty. Masz go zabić.
Nara.
Głupiec nie wie, że go oszukałem. Bo to ja sprawię, że ten świat tak będzie wyglądał. Chociaż nie będzie już tego niebieskiego downa. Oraz to nie przyszłość, tylko inny wszechświat, który zawładnę ja, a tamten oryginalny wszechświat z niebieskolusem zmieni się w ten.
A więc, drużyno Sonika, żeby znaleźć szmaragdy chaosu, musimy się rozdzielić na dwie grupy. Ja, Tails, Knuckles i Amy jedna grupa, a Shadow i Rouge druga grupa.
Hej Shadow, a takie pytanko.
Co rusz? Czekaj, czekaj. Kim jesteś i dlaczego wyglądasz jak ja?
Ja jestem Mefles, kosmitą, który chce zawładnąć wszystkimi wszechświatami oraz czasami przyszłych, teraźniejszych i przeszłych. Oraz wyglądam jak ty, bo sobie takie ciało wybrałem. Podobieństwo widać. Masz czas, żeby przemyśleć, czy zostaniemy kumplami. Więc cię wysyłam do przyszłości innego wszechświata.
Pa.
Pa.
Często tu przychodzisz?
Sonic, czy ty próbujesz ze mną flirtować?
E co, wcale nie. Zaraz wracam, więc idę się rozejrzeć po terenie. Oj, oj, muszę się nauczyć flirtować z dziewczynami. Zgłupiałem po prostu. Kazałem Knucklesowi i Tailsowi iść na chwilę i się zestresowałem i nie wiedziałem, co jej powiedzieć. Ajajaj, się narobiło.
A.
Znalazłem cię, niszczycielu światów.
Chyba pomyliłeś mnie z kimś. Ja to jestem bohater, a nie niszczyciel.
Szmaragd chaosu mówi co innego.
Zostaw jeża, który nie umie podrywać dziewczyn w spokoju.
Amy, ty to brałaś na poważnie?
Nie marudź, tylko uciekaj.
Dobra, dzięki.
Ja kobiet bić nie mogę.
Nie pozwolę ci zrobić cokolwiek Sonicowi, więc idź sobie.
Czy dziewczyny w ogóle słyszą mój głos?
Chłopaki, przyspieszmy, bo musimy szybko znaleźć Shadowa i Róż. Gdzie my jesteśmy?
Według mojego urządzenia jesteśmy we wszechświecie, gdzie Eggman wygrał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale to jest dwa tysiące trzy lata po tym, jak się poznaliśmy. Oraz jakiś Mefles zniszczył świat cztery lata po tym, jak Eggman zawładnął. To było, zanim poznaliśmy Shadowa. To miasto nazywa się Kryzysowe Miasto.
Witam, panowie.
Wcześniej odkryłem, że ze dwoma szmaragdami chaosu można podróżować w czasie.
Według mojego urządzenia to tutaj są cztery szmaragdy chaosu.
W takim razie zaraz wracam. Wróciłem. To Shadow, dawaj kontrolę chaosu. Kontrola chaosu.
Kontrola chaosu.
A więc, przemyślałeś, czy mi pomożesz zniszczyć świat?
Przemyślałem i moja odpowiedź brzmi nie.
Skoro nie, to sam wszystko załatwię.
Hej Amy. Jeśli się zastanawiasz, gdzie byliśmy, to...
Szybko tłumacz, a nie.
No był jakiś Mefles, który chciał, żebym mu pomógł zniszczyć świat. Ja mu odrzuciłem i szukamy dalej szmaragdy chaosu. Mamy już cztery.
Zaraz wracam.
Teraz nikt mnie nie powstrzyma.
Co to jest?
Mefles się obraził i sam będzie próbował zawładnąć, nie da rady pewnie. Zaraz wracam. Ej typku. Spójrz naprawdę.
Nara.
Głupiec nie wie, że go oszukałem. Bo to ja sprawię, że ten świat tak będzie wyglądał. Chociaż nie będzie już tego niebieskiego downa. Oraz to nie przyszłość, tylko inny wszechświat, który zawładnę ja, a tamten oryginalny wszechświat z niebieskolusem zmieni się w ten.
Czy to Sonic?
Niestety tak.
Ale musi być jakiś sposób, żeby go ożywić, prawda?
Możliwe, że szmaragdy zadziałają.
Ja mam dwa.
My mamy cztery. To razem sześć. Brakuje nam jeszcze jeden. Ja go mam, nie pytajcie skąd.
Dziękuję wam wszystkim za uratowanie mi życia. Silver, jednak jesteś dobrym typkiem. Lecz teraz potrzebuję pomocy, bo sam nie dam rady pokonać Mefilesa.
Myślałem, że Sonic nie żyje. I tak waszą trójkę zniszczę.
No i świat znowu uratowany, panowie.
No czyli teraz odpoczywamy, bo już nic złego się nie wydarzy.
A w ogóle to mogę zostać w waszym wszechświecie, bo u was chociaż da się żyć.
Oczywiście, że tak.
Szybkość w nogach, brat, ja lecę naprzód. Wpadam w meandry miasta pełen pomysłów. Za mną zostawiam tylko kurz i hałas. Myśli gonią przodem, jakby świat się palił. Błyskawica w żyłach, serce bije mocno. Patrzę w gwiazdy, chociaż stoję twardo. Ciągle w biegu życie przypomina grę. Nie ma czasu na zwątpienie, po prostu biegnij, bracie.
Mówiłem, że wrócę. Cel, stare laboratorium doktora Robotnika. Trzeba się zemścić na tym niebieskim jeżu.